No i tym razem ponownie z południowej obwodnicy Warszawy. Temperatura, mimo tego, że mamy prawie środek listopada, dosyć wysoka, bo jest 11,5 stopnia. Ale w związku z tym, że zima zbliża się bardzo wielkimi krokami, pora się zastanowić nad tym, czy wymienić opony na zimowe. A jeżeli tak, to kiedy należy uznać, że jest najbardziej właściwy do tego moment? Istnieje bardzo podstawowa wytyczna, jeżeli chodzi o termin, w którym należy zmienić ogumienie. Jest to chwila, kiedy średnia dobowa temperatura przestaje przekraczać 7 stopni Celsjusza. Dlaczego akurat 7 stopni? Dlatego, bo mieszanka, z której zbudowane są opony letnie, jest najbardziej wydajna i skuteczna, jeżeli chodzi o odprowadzanie wody, jeżeli chodzi o jej optymalną twardość bądź miękkość. Właśnie granicą jest to 7 stopni Celsjusza. Poniżej tej temperatury producenci zazwyczaj nie dają gwarancji, że te własności mieszanki kauczukowej, mieszanki gumowej będą skutecznie hamować, przyspieszać, zachowywać stabilność na zakrętach i, co najważniejsze, odprowadzać wodę. Dzisiejsze opony zimowe są już bardziej bezpieczne podczas jazdy po mokrej nawierzchni niż dawniej. Teraz opony zimowe podczas jazdy w deszczu o wiele lepiej radzą sobie z odprowadzaniem nadmiarem wody niż to miało miejsce kiedyś. Wiadomo, że nie działają one na tyle doskonale jak współczesne, nowoczesne opony letnie, ale nie należy się obawiać jazdy po mokrej nawierzchni, jeżeli chodzi o opony zimowe. Tak samo jest, jeżeli chodzi o indeksy prędkości. Aktualnie opony zimowe są dostosowane nawet do prędkości 240 czy 260 km na godzinę i są oznaczone wówczas, sygnowane są literami V, W i tak dalej. Dlatego jeżeli chodzi o opony zimowe, mimo że jeszcze ich nie zmieniłem, to zrobię to w przyszły czwartek z dwóch powodów. Po pierwsze, prognozy długoterminowe mówią o tym, że temperatura w przyszłym tygodniu wieczorem już będzie spadać poniżej zera, do -1 stopnia, a dużo jeszcze w nocy. Po drugie, jak tylko spadnie pierwszy śnieg, to wulkanizatorzy będą mieli prawdziwe Eldorado, a ja nie chciałbym w nim uczestniczyć. Dlatego zarejestrowałem się w zaufanym warsztacie, który ma swoją książkę kliencką już zapełnioną na 7 dni do przodu. Zadzwoniłem w czwartek i umówiłem się na następny czwartek. To znak, że spora część kierowców już sobie uświadamia to, że zima za pasem i nie warto odkładać niektórych rzeczy na ostatni moment, bo to po prostu się nie opłaci.